Myślisz, że sam wybierasz, co konsumujesz, co myślisz, czego pragniesz. Ale nie zauważasz, że jedynie reagujesz na to, co zostało starannie zaprojektowane, by przechwycić twoją uwagę. Współczesne media nie chcą, żebyś myślał, chcą, żebyś reagował. Klikami, polubieniami, zakupami, zaangażowaniem. Nie potrzebują twojej świadomości. Potrzebują twojego czasu. Twojego impulsu. Twojego rozproszenia. A im bardziej jesteś rozproszony, tym łatwiej kształtować twoje postrzeganie. Nie żyjesz, jesteś kształtowany. Programowany. Warunkowany, by być płytkim, i sądzisz, że to normalne. Pomyśl, kiedy ostatnio naprawdę głęboko zastanowiłeś się nad czymś, co zobaczyłeś w internecie? Nie z obowiązku, ale z autentycznej potrzeby? Prawda jest taka, że architektura sieci, portali, algorytmów została stworzona po to, byś był stale stymulowany, nierefleksyjny. Nie ma miejsca na pauzę, na trawienie, na niewygodę. Jest tylko ruch. Nieskończone przewijanie. I w tym ruchu twoja głębia powoli się wyczerpuje, bez bólu, bez hałasu, aż pewnego dnia myślenie z jasnością staje się niemal niemożliwe. Jesteś trenowany do życia w natychmiastowości. Do lubienia tego, co łatwe. Co nie wymaga myślenia. Co potwierdza twoje poglądy, nie kwestionując ich. Media podają to na tacy, powierzchowną rozrywkę, gotowe opinie, szybkie oburzenia. Wszystko przeżute. Wszystko bezpieczne. Nic, co zmusza do spojrzenia w siebie, zakwestionowania przekonań, zmierzenia się ze złożonością rzeczywistości. I tak, dzień po dniu, twój umysł przyzwyczają się do powierzchni. Głębia zaczyna wydawać się nudna. Wątpliwość niewygodna. Cisza nie do zniesienia. A kiedy to się dzieje, już nie myślisz, tylko reagujesz. Musisz zrozumieć, media nie są neutralne. Nie tylko pokazują świat, one go tworzą. Montują, przycinają, wyolbrzymiają, zniekształcają. Wszystko po to, by przyciągnąć uwagę. A uwaga to nie jest drobiazg, to brama do wszystkiego. Kto kontroluje twoją uwagę, ten kontroluje twoją rzeczywistość. A jeśli codziennie oddajesz ją za darmo strukturom, których celem jest zysk, zaangażowanie i posłuszeństwo, to nie przesada powiedzieć, że twój umysł już nie należy wyłącznie do ciebie. Im więcej czasu spędzasz w tej logice, tym trudniej się wydostać. Bo gratyfikacja jest natychmiastowa. Bo myślenie męczy. Bo konsumpcja daje przyjemność. A system o tym wie. On nie chce cię przekonać, chce cię uwieść. I robi to, oferując wszystko, co już chcesz zobaczyć. Wszystko, co łagodzi twój niepokój. Wszystko, co wydaje się znajome.
Ale jednocześnie oddala cię od siebie. Od niewygody koniecznej do wzrostu. Od wątpliwości, które wyzwalają. Od frustracji, która dojrzewa. Stajesz się posłusznym konsumentem i wciąż sądzisz, że jesteś wolny. Programowanie płytkości jest subtelne. Nie przychodzi z nakazami, lecz ze stymulacją. Nie zmusza, warunkuje. Najpierw redukuje twoją cierpliwość. Potem ciekawość. Na końcu autonomię. I wtedy wszystko, co wymaga wysiłku, staje się uciążliwe. Długi tekst? Nie. Refleksyjny film? Męczący. Gęsta książka? Niemożliwa. Zostałeś nauczony, by preferować rozproszenie zamiast introspekcji. Szybkość zamiast głębi. Łatwość zamiast prawdy. A gdy to zauważysz, może już żyjesz płytkim życiem, z myślami, które nie są twoje, pragnieniami, które ci zaszczepiono i tożsamością, która została wyprodukowana. Zauważyłeś, jak wszystko staje się krótsze? Krótsze teksty. Krótsze filmy. Streszczenia streszczeń. Kultura przyspieszenia zamieniła wszystko w pigułki. Ale świadomość tak nie działa. Ona potrzebuje czasu. Ciszy. Przestrzeni. Ale to nie pasuje do dzisiejszego systemu. Myślenie powoli to akt subwersji. Dlatego nie uczą cię już głębokiego czytania, klarownego pisania, uważnego słuchania. To wszystko zostało zastąpione natychmiastowymi reakcjami. A reakcje nie zmieniają świata, tylko go utrwalają. Media chcą, byś był emocjonalnie reaktywny. Bo taki umysł łatwiej zmanipulować. Łatwiej sprzedać. Wychować. Rozproszyć. A najskuteczniejszy sposób, by to osiągnąć, to zalać cię nadmiarem. Nadmiarem bodźców. Nadmiarem informacji. Nadmiarem opinii. Wtedy czujesz się poinformowany, ale jesteś tylko zdezorientowany. Czujesz, że wiesz, ale jesteś tylko przeciążony. A w tym chaosie stajesz się podatny. Na nar tych, którzy krzyczą najgłośniej. Którzy mają największy zasięg. Największy interes. I jest w tym wszystkim okrutny szczegół, przyzwyczajasz się. Umysł się dostosowuje. Zaczyna preferować to, co płytkie. To, co szybkie. Co nie wymaga niczego. I wszystko, co nie pasuje do tego wzorca, zaczyna wydawać się dziwne, niepotrzebne, przestarzałe. W ten sposób tracimy kontakt ze sztuką, filozofią, ciszą. W ten sposób zamieniamy głębię na praktyczność. I nawet tego nie zauważamy.
Bo jesteśmy zbyt zajęci, zbyt rozproszeni, zbyt rozpędzeni, by dostrzec, że tracimy to, co czyniło nas ludźmi. Ale nie wszystko stracone. Bo wciąż jest w tobie część, która się sprzeciwia. Która czuje dyskomfort nadmiaru. Tęskni za głębią. Chce myśleć, pytać, naprawdę czuć. Ta część żyje, tylko śpi. I można ją obudzić. Ale do tego potrzebujesz przestrzeni. Wyciszenia hałasu. Zmniejszenia konsumpcji. Staranniejszego wyboru tego, co wpuszczasz do umysłu. To niełatwe, ale konieczne. Bo nikt ci nie zwróci głębi, którą ci odebrano, sam musisz ją odzyskać. Musisz na nowo nauczyć się myśleć samodzielnie. A to zaczyna się od prostego gestu, wątpienia. Wątpienia w to, co widzisz, co słyszysz, co przedstawiają ci jako prawdę. Wątpliwość to nie słabość, to znak, że twoja świadomość wciąż żyje. Ale system nienawidzi wątpliwości. Bo ona opóźnia konsumpcję. Komplikuje przepływ. Wymaga refleksji. A to wszystko nie jest mile widziane w kulturze, która zarabia na twoim pośpiechu, lęku i konformizmie. Media chcą, żebyś myślał nagłówkami. Czuł memami. Zajmował stanowisko na podstawie trendów. A im bardziej to się dzieje, tym bardziej oddalasz się od siebie. Bo twoja tożsamość przestaje być budowana od wewnątrz, a zaczyna być formowana z zewnątrz. Nie żyjesz, odgrywasz. Nie czujesz, symulujesz. Nie wybierasz, powielasz. I to czyni cię nie tylko płytkim, ale i kruchym. Bo każdy zewnętrzny podmuch zmienia to, kim jesteś. Ale jest coś, czego media nie mogą kontrolować, twoja obecność. Twoja zdolność do zatrzymania się, oddychania, obserwowania i wybierania. To wciąż należy do ciebie. I to w tej przestrzeni mieszka wolność. Nie wolność robienia, co się chce, lecz wolność nieulegania każdej rzeczy. Wolność nieautomatycznego reagowania. Nie noszenia się z prądem. Bycia kimś, kto myśli, czuje, rozróżnia. To dziś akt rewolucyjny. Głębia nie jest w szybkich odpowiedziach. Jest w trudnych pytaniach. W niewygodnych pauzach. W ciszach pełnych znaczenia. Ale znajdziesz ją tylko wtedy, gdy zejdziesz z karuzeli. Gdy rzucisz wyzwanie uzależnieniu od prędkości. Gdy wytrzymasz pustkę, która pojawia się, gdy kończą się rozpraszacze. A ta pustka przeraża. Bo to w niej mieszkają wszystkie rzeczy ignorowane, twoje bóle, lęki, pytania bez odpowiedzi. Ale też tam mieszka to, co prawdziwe. Co twoje.
Możesz czuć wstyd, że masz dość ekranów. Że masz przesyt bodźców. Że tęsknisz za spokojnym myśleniem, za byciem obecnym. Nie ma w tym nic złego. To zmęczenie jest sygnałem, że twoja dusza wciąż żyje. Że domaga się przestrzeni. Głębi. I dobra wiadomość jest taka, że możesz jej posłuchać. Nawet pośród chaosu. Nawet jeśli wszystko wokół mówi ci coś innego. Wystarczy się zatrzymać. I posłuchać. Nauka głębi nie wymaga dyplomów, technik, drogich kursów. Wymaga odwagi. Odwagi bycia ze sobą. Znoszenia dyskomfortu ciszy. Mówienia nie nadmiarowi. Wybierania jakości zamiast ilości. Głębi zamiast rozproszenia. Rzeczywistości zamiast pozoru. To nie będzie oklaskiwane. Nikt ci za to nie podziękuje. Ale coś w tobie znów zacznie oddychać. I to wystarczy. Zacznij od małych rzeczy. Wyłącz powiadomienia. Przeczytaj długi tekst do końca. Posiedź pięć minut w ciszy. Obserwuj swoje myśli bez osądu. Pytaj, co konsumujesz. Dlaczego to konsumujesz? I przede wszystkim, co to z tobą robi. Nie z poczucia winy, ale ze świadomości. Jako akt ponownego połączenia. Bo im bardziej jesteś świadomy, tym mniej podatny. Nie musisz odcinać się od świata. Wystarczy, że wrócisz do siebie. Do spokojnego myślenia. Do intencjonalnego wybierania. Do pełnego życia. Media będą nadal próbowały ściągać cię na powierzchnię. Ale teraz już wiesz. Teraz widzisz. A to zmienia wszystko. Bo prawdziwa wolność to nie krzyk przeciwko systemowi, to odmowa bycia przez niego uformowanym. Zostałeś stworzony do czegoś więcej. Do odczuwania głęboko. Kochać prawdziwie. Myśleć wolno. Tworzyć z duszy. Ale to wszystko wymaga ciszy. Obecności. Przestrzeni wewnętrznej. I dlatego media tak bardzo chcą cię utrzymać zajętym. Bo przebudzony umysł jest groźny. Krytyczny umysł nieprzewidywalny. Wolny umysł niewygodny. I właśnie dlatego świat potrzebuje cię takiego, obecnego, świadomego, głębokiego. Jesteś programowany, by być płytkim, ale możesz wybrać inaczej. Możesz wyłączyć autopilota. Przestać być tylko konsumentem treści i znów stać się autorem własnej świadomości. Wybór należy do ciebie. I zaczyna się teraz, w chwili, gdy przestajesz tylko reagować i zaczynasz naprawdę myśleć.